Siemaneczko, z tej strony Miki. A dzisiaj sobie gramy w Farminga 15. Oczywiście kolejny odcinek z najdziwniejszych modów. A towarzyszy nam największy znawca w kategorii w tej dziedzinie, czyli Mr. Adamo 15.
Witam serdecznie.
Adaś dzisiaj jest troszeczkę zachorowany, poziębiony, nos ma zatkany. Więc troszeczkę wybaczcie, że może nie domagać.
Lekko.
Ale może się zdarzyć nawet najlepszy.
Chyba.
Od razu na początku takie ogłoszenia parafialne.
Tak.
Mianowicie po pierwsze, niedługo będzie tak, będą te wyścigi obiecane aut, ale to niedługo. Myślę, że tak, ale to tam spokojnie będzie kilka aut, kilka kategorii, ja to obmyśliłem już, więc takie coś będzie niedługo.
Jak wyzdrowieję.
Po drugie, nadsyłajcie cały czas mi te dziwne mody na skrzynkę, tylko właśnie dużo osób wysyła mi same linki bez zdjęcia, tak to nie. Po prostu wysyłajcie mi najlepiej link i zdjęcie, żeby wszystko było widoczne co i jak.
Nie napierdalaj, bo echo ci się robi.
To jest druga, przepraszam, to jest druga bardzo ważna informacja. I trzecia informacja, zapraszam tutaj na serwer CSGO, bo pytaliście mnie, gdzie możecie mnie spotkać, to proszę bardzo, tu macie pewnie w tym momencie jakiś taki screen albo w opisie serwer, na który możecie wbić, możecie mnie tam spotkać, pograć sobie ze mną na spokojnie, ale więcej informacji o tym serwerze będzie w odcinku z Counter Strike'a.
Czemu ja o tym serwerze nic nie wiem?
No. Bo Adam, no widzisz, ty nie wiesz. Więc to by było na tyle, takie troszeczkę wstęp, może trochę dłuższy, ale taki, że musiał go każdy usłyszeć.
Bo nie gram w CS.
Dobrze, Adasiu. Dzisiaj sobie przetestujemy mody. Zwykle. Zaczniemy może sobie od tego, bo...
Się boję.
Jakie to drogie gówno, poczekaj, bo to...
Się boję.
Ja...
Bo ogólnie ja nie wiem, jakie to są mody. Zawsze przed nagraniem mam taką niespodziankę i <clears throat> to jest ciekawe.
Poczekaj, bo muszę sobie 10 milionów prawie dać.
Ciekawe, co za
Drogie to jest. Fajna fura, właśnie mnie się bardzo podoba.
Kurwa, wyjebę.
Uff.
Ja wyjadę. No, się nie wsiąść. Żeby cię chuj szczepali.
O Boże. Ej, może ja przetransportuję na farmę je, co? Adam?
No przydałoby się, bo ja chyba stąd nie wyjadę.
To poczekaj, to ja je przetransportnę.
Czy transporty. Ja nie wyjadę stąd.
Czekajcie, muszę ogarnąć jedną rzecz jeszcze.
Ole lufa, ty.
Dobra. O Boże, co ty zrobiłeś? By chciałeś mnie zabić?
Przesunąłem cię.
No co ty zrobiłeś?
Wypas powiedziałem stąd.
Po co to klikłeś? No Adam, no co ty normalny jesteś? No i teraz nie wyjadę.
Tak. Tak, zaraz wyjedziesz.
No to też to tak zrobię, masz.
Że ja wyjadę. Chła, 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 chła.
No.
Chła, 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 chła.
No ludzie, powiem tak, pozostawiam wam naprawdę inwencję twórczą, co skłoniło autora do wykonania takiego modu.
Wiele do życzenia. I co ten mod ma tu w ogóle służyć, kurwańsko?
Wiem, że trochę laguje.
Wiem. Dobrze, bo chyba odczaiłem bazę wreszcie. O, ale ty.
Pa, ale to można wszystko tym robić. Pa, no, jak się wysuwa daleko. Który dłuższy? <laughs> Ja dłuższego.
Ja, zobacz, sięga do sąsiada.
O Boże. Jak to wygląda w ogóle?
Miazga po prostu.
Ja nie wiem, ludzie, ja nie wiem, jak takie mody w ogóle robi, ale Adam, no co, no. Złożmy podpory, wyjedziemy na pole może, żeby tutaj gospodarki trochę ten. Zobaczmy, jak to w ogóle lata, może to jest szybkie, może to jest przydatne, ale nie wiem, prawdę mówiąc, nie wiem, czy to do Big Bagów może to jest.
<clears throat> Wolne na skręt.
Kręć tyłkiem, kręć, mała.
A, nie da się skręcić nim, to już pozdro 600.
Właśnie też to zauważyłem, ale nawet nie ma funkcji, więc może jakoś tutaj się skręca tym, wiesz, patrz, poczekaj, patrz, złożyłem. A nie, nie da się tym skręcać.
Nie da się.
No jak się, no nie da się, ty. Dlaczego się tym nie da skręcać? No, ludzie, troszeczkę na wsteku jadę, poczekajcie, o ja na wsteku jest całkiem...
Możesz jechać tylko prosto, gdy skręcasz, to on od razu ci zwalnia. Dobra, udało się, wykręciłem.
Zauważyłem.
Próbuję teraz wjechać drogę. Tak chyba on dopiero skręca przy ponad 5-10 na godzinę, więc plus jest tego interesu.
Czekaj. Jadę. Ty, ale w środek ma fajny kierownik z taką krzywą, się kręci jak krzywo. Nie, no ja wam powiem, że ja nie widzę żadnego logicznego zastosowania tego modu.
Boże. O, druga kamera jest fajna.
Tak, tego modu w farmingu. Ja nie wiem, albo ja się nie znam. Adam Boże, z takim wysuniętą pałą jedzie tak, o Boże.
Tak. <laughs>
Albo ja się nie znam, ludzie.
I teraz tak nadział się jakiś, co nie? Przechodzi.
Ale FPS-y im przy tym spadły do 20 FPS, rozumiesz to?
Serio?
No.
Albo nagrywasz.
Wyjdźmy z tego, wyjdź z tego lepiej.
Ty, ja mam 60, jak nie nagrywam.
Mi spadły strasznie przez te FPS. Weź to, Adam, wyjdź z tego.
Czekaj, serio.
Adam.
Jaka pała? Zrób zdjęcie jak ta pała.
Ja potem ładne screeny porobię. Ale Adam, jak ocenisz ten mod, co?
Okej.
Powiedz jak ocenisz ten mod, Adam.
0,1 na 10. Nic w ogóle.
No.
Dla mnie mało tutaj przydatny. No i ten skręt w ogóle zerowy taki, więc bezużyteczny.
Bezużyteczne to jest. Pa, i teraz ładnie FPS-y wróciły. Nie, nie, ludzie, ten mod naprawdę dziwny, oczywiście, jak najbardziej się nadaje. <coughs>
O, Miki się zaraz wytnie. <clears throat>
Nie ma to się krzksiną, tą, no, śliną własną zakrztusić.
Trzciną.
Ale po prostu są mody dziwne, ale są fajne, które można jakoś w jakiś sposób wykorzystać, a to był mod dziwny, w który w żaden sposób się go nie da wykorzystać.
Nieprawda, Adaśku?
Zgadza się, kolego.
Adam, ja myślę, że może tak. Może tutaj kojarzysz ten samochód, może powiem tak.
O, DeLorean to jest, tak?
<laughs>
Czy DeLorean, nie wiem jak to się wabi, ale to jest ten samochód z Powrotu do przyszłości.
Tak, Adaś, ale kojarzysz. Dokładnie.
Ale to jest DeLorean chyba, DeLorean to się.
Ktoś oglądał, to powinien znać.
Ty dobrze pisze tam DeLorean, czy co innego? W tym.
Nie, to chyba nie piszę, wiesz, co to za samochód, ale w sensie mi chodzi, że wiemy, o co chodzi każdy.
Wie?
Chodź, Adam, się ścigniemy, bo on tam ponad stówę chyba leci, więc...
O, ale ty demon prędkości.
Zobacz, jak kamera w środku, znaczy w sensie jak wgniecony ludzik jest.
Ja chcę, poczekaj, chcę pootwierać trochę.
Chodź, wsiadaj.
Poznaj co do prędkości.
A odpala jakiś taki stary rzęk, posłuchajcie.
Oluju.
Tu coś klikłem. Nie wiem, co klikłem. Dobra, Adam. 3, 4. O, kurde. <laughs> Q klikłem zamiast W.
Serio?
No.
Dzięki.
A!
Ty to zrobisz.
Zobacz. O Boże. <laughs> No co za... Adam, ty się bawić nie umiesz, no.
<laughs> Wiem. Ty też nie. Bo czekaj, bo ja mam napęd na tył.
Pomóż mnie.
Ty zobacz, zawiesiłem się.
Serio?
O, poczekaj, nie, już jest git. Ja jadę dalej.
Weź no mnie lekko pchnij. O!
Się w ogóle bawić nie.
Poczekaj. Poczekaj, mam pomysł. Poczekaj.
Zabawa marzeń. Kubi zrób. Na 500 razy będzie parkował.
Ty poczekaj.
Dobra, wija balejka.
Podziękowałem ci.
<laughs> Ja cię pukłem.
Dawaj.
Ale fajne ma kierunki chociaż.
O Boże. Nie no, prędkość 125, jak najbardziej wystarczająca na samochód. Tutaj mi się wydaje, że nie jest to jakoś za dużo też to nie jest, za mało też nie, myślę, że to tak optymalna prędkość do farminga.
Ja już się
A Dasiu, co ty sądzisz o tym samochodzie tak ogólnie, wiesz, tak, no.
Fajno, fajno. Daję łapkę w górę. Tylko ten tłumnik taki trochę dziwny.
No takie dwa tłumiki dziwne, ale ogólnie samochodzik ciekawy. On ma jakieś światła, czy jakieś koguty? Coś jeszcze można mu tu włączyć?
No.
Nie. O Boże! Co wjechał? Nie, ale...
Fajnie dachuje, to już wiemy. Fajnie lata w powietrzu.
Ogólnie powiem wam, że
Ale herbatka dobra.
całkiem fajny model.
Dosyć sporo jakiś pierdółek, to ten, nie no, ogólnie bym powiedział, że tak na 10 to tak ze 2 to spokojnie.
Skrypt fajny. No tak 2,5 nawet.
Nawet 2,5, bo przyjemne autko, żeby na przykład jechać na kontrolę na pole do pracownika. W środku mamy tu, proszę bardzo, całą tablicę Mendelejewa. Adam, widziałeś w środku?
O kurwa.
Po prawej masz całe daty, godziny, miesiące, wszystko masz.
Ja to bym poprosił się przenieść do 4 października 1995 roku.
I nie popełnić tego błędu, żebyś się urodził.
Tak.
Też dobry pomysł.
Beka byłaby ogólnie.
Dokładnie, więc no taki samochód ciekawy, ciekawy. Ogólnie dosyć, dosyć fajny, Adam, możesz wyjść już. Adam, a skoro jesteśmy przy samochodach, to może kupmy to. I Adam, jak będziesz wiedział, jakiego to jest, jakiej gry jest ten samochód, to miałeś dzieciństwo.
GTA.
<laughs> O, brawo. A z jakiego pamiętasz?
Vice City chyba.
Tak. A w środku Audi ten, kierownica.
O Boże.
Nie no, ogólnie to ten moto tak na szybko, bo chciałem tylko go wziąć właśnie z racji tego, że był on w GTA.
Że GTA i te sprawy.
I takie wspomnienia, ale ty, on ma zaczep z tyłu, czy mi się wydaje?
Czekajcie. A, kupuję. Tak.
Czy myślisz o tym samym co ja?
Kup dwukołówkę.
Kołówkę to daję, kupię większy. Gdzie to są przyczepy? To są przyczepy.
Ty, ale on mnie... Jak on się kopie, ty. Ale chyba ma... Jak dojebał.
Na każdego coś dobrego. Ale jak on fajnie chodzi w sumie.
Jak wyje, ty. Ja tam ciągnę, nie pieprzę cię.
Chyba nie można Ta, podpiąłeś?
Krampa i ogień.
Poczekaj, ja nie podpiąłem.
<coughs> Jak go męczy.
Czyli on ma zaczep kulkowy, okej. Czyli na kuleczkę to powinna mi ta pójść. Ty poczekaj, to napełnimy sobie, znaczy troszeczkę i spróbujemy.
Mój się męczy trochę. Kopie, trochę mu przód podnosi. Jak on wyje, pierdzielony, przy 40 by się...
Ty co jest? Ty poczekaj, bo ja nie mogę podpiąć. Muszę kupić taką jak ty masz może?
Może. Bo to jest niska podwoziówka, to akurat sam raz. O Jezus.
A jo, ta jest dobra. Ty. Ah! Jak to ryczy?
O Jezus.
To żyje własnym życiem, Adam. A jakie kierunki ma ty?
Czekaj, bo na razie mój to jak się rozpędzi i pójdzie mu przód do góry, to się ślizga jak polówka bolka.
Poczekaj, bo jadę, spróbuję na farmę dojechać.
Ja tam jadę.
Dojechałeś?
Jo. Przy 40 wyje, Boże. Miazga.
Ty, jego już miota przy 70 to się nie da opanować go.
Chodź.
Ja. O Boże.
Ja się może napiję przez ten czas.
Napij się, napij się, Adasiu. Daj mi się teraz zatankować.
Poczekaj, zabiorę cały rzepak.
Moment.
Aha, żeś zatankował?
Pojechałem trochę bokiem, no wiesz. Bo wiesz, lubię zapierdolać.
Czekaj, czekaj, czekaj. A ja się kopię. Pierdzielony.
Nasypiemy sobie 17 ton pszenicy. Przepijemy.
Przepijemy naszej babci domek, co?
I browary.
Ty, ale on to chyba automat jest. Bo w ogóle <clears throat> lewara nie ma.
I... O jo! Jak to wygląda?
W ogóle w środku to jest mega.
Bieda. To ja chodź na czołówkę, tak?
Chodź, dawaj. Ole cię skrzywiło.
Ja no powiem wam tak. Dla mnie moc sentymentu 2 na 10.
2 na 10.
Dlatego, że grałem w GTA. No dobra, 1 na 10. Nie przesadzam. Jednak takiego sentymentu aż ja mam do Vice City. Adam, jak ocenisz ten mod?
Super samochód, żeby postraszyć ludzi. Tyle.
Chyba tak, więc to idziemy dalej. Adam, ja posprzedaję wszystko, bo tutaj się
Ale na razie jeszcze żaden mod nie skrył mojego serca, więc...
nie skrył. A chcesz moda, który skradnie twoje serce?
Tak.
Najlepsze na koniec, więc na razie sobie zrobimy takie coś. Nie wiem, co to jest. Poczekaj, czekaj, czekaj, czekaj. Nie wiem, co to jest jeszcze, Adam.
Olu, już się boję.
A, to są naczepy. Ale najlepsze na koniec będzie, ale na koniec po prostu twoje marzenia się zawsze spełnią.
Weź mnie, wywal to i daję minus 10 na 10.
Chyba tego się podczepić nie będzie dało. A może?
Ale zobacz, jaką on ma koalicję jeszcze boczną.
No o co ci chodzi? Ja podczepiłem elegancko.
Ale co ty chcesz z tym zrobić?
No to kurde.
Napachtojumę?
Najpierw trzeba napełnić narzędzie.
Ja swojego niestety nie podczepię.
No to ci pomogę. To ci kupię kolejne, poczekaj.
Boże, jak to wygląda.
Bo to ma 30 tysięcy litrów, ty się nie śmiej.
Gratki. No, na pewno tą też sobie podczepię.
No widzicie, mod się lekko nam zbugował.
Tak, ja bym już skończył recenzję tego modu. Wybacz.
Znaczy ja pojadę zobaczyć, co może tankować do tego, czy paliwo, czy coś.
No to ty sobie zatankuj.
Adam, zrób sprawy nosowo-sercowe.
Pewnie tak.
No skręt z tym modem jest słaby. Adam, wypowiedz na ten temat coś tutaj.
No oprócz tego, że trochę ci skacze i to jest trochę do dupy.
Jest do dupy.
No ciekawe, czy jest przydatny.
A co to w ogóle? To jest jakieś piwo, jakieś wino, jakiś szampan? To procenty piszą nawet jakieś, ale nie wiem.
Chyba szampan.
Nie no, ogólnie spoko, żeby przejechać się po farmingu, po serwerze i taki lans na dzielni. Chłopaki, piątek pijemy, nie? Z taką butlą podjechać.
No a jak? Przyznam się, że tu Miki miałeś bardzo dobre mniemanie i idę sobie załatwić te moje sprawy nosowo-sercowe, a ty sobie, Mikusiu, napełnij i walnij recenzję.
Adam tak robi teraz. Naprawdę. Nie polecam. Ale tego modu też nie polecam. Tak samo jak Adama tych, tak samo tego też nie. No. Sprawdźmy, czy można do niego paliwo tankować.
Czy nie paliwo? Ten dystrybutor wjechałem. Nie paliwo? Chyba paliwa nie można tankować. Więc pojedziemy sobie spróbować wody zatankować z niego. Wody, tak ludzie, wody. Może można w tej butelce wodę nosić. Wozić. A jak nie może mleko? Może coś, może takie teraz mleczarnie mają nowe samochody do mleka. Zaraz zobaczymy. Nie da się napełnić. A nie, napełnia się. Przepraszam. Niech się napełnia. Trochę zajdzie, a w tym czasie my przygotujemy kolejny zestaw, który jest piękny zestaw, powiem wam. Zawsze podejrzewam, że każdy z was w najskrytszych marzeniach właśnie marzył o takim zestawie, jaki zaraz zobaczycie. Otóż, proszę państwa, przed wami jedyna, niewyobrażalna, piękna przyczepa z dirtu oraz burszak z dirtu.
W swoim rodzaju. O kur... Serio nie sprzedałeś tamtych i kupiłeś coś nowego?
Poczekaj, bo tam napełnia się. Bo tam wodę napełniam.
O Boże.
30 kalitrów tu wchodzi. Adam, więc my w tym czasie może zajmiemy się tutaj recenzją tutaj tej oto naczepy. Tu widzimy bardzo
Pytanie za 100 punktów. Czemu tego w Minecrafcie nie ma?
właśnie bardzo piękna tekstura. Widzimy, każdy detal jest idealnie odwzorowany w środku, tak samo piękne wnętrze, wykończenie, gładzie, normalnie tynki docieplenia, wszystko.
Gładź, walentynki, walewtynki i te sprawy.
Adam, chodź zobaczymy, jaka będzie tekstura zboża, mnie ciekawi.
Ja też właśnie dlatego jadę.
Ale powiem wam, że każdy dzieciak grający w Minecrafta marzył o takim zestawie, nie?
Ja.
Po prostu marzył, bo jeszcze powinny takie światła, takie minecraftowe, te pochodnie być. Po prostu zestaw taki z dirtu.
O Boże. <clears throat> Zamiast świateł. Beka.
Tak. Czekajcie. Późno jest. Więc każdy o tym marzył na pewno, o takim zestawie właśnie z dirtu, żeby mógł na szpanie przed kolegami zajechać i zebrać sobie od NC-ów trochę zboża z wioski, więc uważam, że to jest mod jak najbardziej dla najmłodszych, żeby im się kojarzyło to z małym craftem.
Na razie.
Nieprawda, Adasiu?
Jo, ja jestem naprawdę, ale zboże będzie na pewno takie same, bo tekstura nie da się chyba zmienić tekstury. No ty debilu.
Ja chcę.
Pustak.
Hi, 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 hi. Nie no, zboże jest takie same, Adam.
Ty, ja w ogóle nie widzę.
Co?
U ciebie nie widzę w ogóle tekstury.
Zboża?
Jo.
A ja widzę.
Nie jest, tu na samym dole, dobra.
Nie, no ogólnie Adam, wypowiedz teraz na ten temat coś tutaj ty.
No tak powiem szczerze.
Dziękujemy za wypowiedź.
2 na 10.
Nie, dla mnie to ma 0 na 10. Pa, mogę ci wysypać.
Przeładowcze niby, więc można wszędzie sypać.
My sobie sprawdzimy jeszcze tą ciężarówkę naszą.
Chodź, Adam, ty.
Idę właśnie, to tyle odjebałeś, że mi nie
30 litrów weszło, nie? Kto będzie tyle wody pił? Ale tam Tatry nawet ciężko ma.
<laughs> Tak ogólnie jak Mikiemu wywali ten szampan, to rozwali mu
Jo, powinno być teraz takie coś, że otwierasz i tak, wiesz, tak wypierdziela to wszystko, nie? Kurczę. Co, Adam, o tym dircie możemy jeszcze powiedzieć? Nic chyba, no takie dzisiaj mody dziwne jak zawsze.
Idzie w tłoku.
Ale chyba to było na tyle. O, zobacz, ale śruba centralna nie jest w dircie. Autor się nie postarał, bo śruba nie jest w dircie. Ale mamy logo tutaj małego crafta na błotnikach z tyłu. Nie no, Adam, oceniaj ten mod. 1 na 10 czy mniej?
Na 10 jak nic.
Tak samo twierdzę, że to. Naprawdę ktoś musi być zapalonym Minecraftowcem, żeby takie coś sobie pobrać, a tym bardziej grać na tym i jeździć tym. No, a to by było chyba na tyle w tym odcinku. Kilka modów było ciekawych, kilka mniej ciekawych, a wszystkie były dziwne. Więc tak, ludzie, przypominam, wysyłajcie mi mody na farminga właśnie na maila. Tylko podawajcie zdjęcie, link, żeby po prostu było wyraźnie, wszystko przejrzyście. A my z Adasiem dziękujemy wam za kolejny czas poświęcony na oglądanie tych oto takich dziwnych produkcji. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Na razie, cześć.
Na razie, cześć.